Dzień dobry. Dzisiaj jest czwartek. Jest 7:44. Jesteśmy nad jeziorem Misurina i miejscowość chyba tak samo się nazywa, czyli Lago di Misurina. Jesteśmy tutaj od 2 dni, w zasadzie 2 doby. Przenocowaliśmy na takim małym kempingu w tej miejscowości. Zaraz obok tego kempingu jest Camper Park. Ja to później pokażę, bo całkiem urokliwe miejsce. Kemping jest no, taki spartański, bym powiedział. Parcele są tak słabo oznaczone, nierówne, trawiasto, błotniste. Sanitariaty są dosyć małe i jakby tam sprzątane z taką mniejszą częstotliwością, ale jest całkiem w porządku. Są pralki, jest suszarka, nawet zrobiliśmy pranie, suszenie ubrań wczoraj. Wczoraj spacerowaliśmy, wyjechaliśmy na jeden ze szczytów krzesełkami, obeszliśmy całe jezioro. Odpoczywaliśmy, pograliśmy, jest tutaj plac zabaw dla dzieciaków, mogą się pobawić, jest oczywiście tyrolka, która jest oblegana i tak dalej, i tak dalej. Ja to za chwileczkę pokażę, jak to tutaj, powiedzmy z tamtej trasy, z tamtej strony, jeśli chodzi o szlak wokół jeziora wygląda. Bardzo, bardzo to ładne. Dużo biegaczy tutaj jest, biegają wokół jeziora. Zanim myśmy obeszli jezioro wokół, to tam jeden z biegaczy chyba 4 razy nas albo 5 razy nas wyprzedzał, cały czas biegał w koło, także są tutaj też sportowcy. Planujemy dzisiaj z tego kempingu wyjechać, pokręcimy się gdzieś po okolicy, może do Cortina d'Ampezzo pojedziemy, byliśmy tam jeszcze za narzeczeńskich, czy nawet przed narzeczeńskich czasów, a może to już było narzeczeńskie. Motocyklem znamy tą miejscowość, nocowaliśmy tam wówczas. I później na popołudnie chcemy wyjechać w górę. Jest taki parking już w zasadzie chyba najwyżej tutaj położony, taki punkt wypadowy na wszystkie szlaki. Stamtąd już jest niedaleko też do Drei Zinnen, czyli do tych trzech szczytów, trzech sióstr, nie wiem jak to nazywają. Nie wiem, czy nie jestem przygotowany na chodzenie po jakichś bardziej wymagających szlakach, ale być może nawet jeżeli to będzie niedaleko, to jutro z rana stamtąd wybiorę się sam na piechotę. No bo dla dzieci może to być zbyt wymagająca trasa, także wrócę tak naprawdę na takie przedpołudnie. Zobaczymy, jak to będzie. A teraz pokażę Wam, jak to tutaj wygląda ta okolica z perspektywy kamery. Tak wygląda to jezioro, co zresztą widzieliście. Jest tutaj restauracja, hotel, szczyty, a to jest jezioro. Tam jest plac zabaw, całkiem urokliwy.
Tu jest Tyrolka. A tam jest kemping. Zaraz wam to pokażę. Tam jest kemping, na którym parkujemy mniej więcej. Gdzieś tam nasz kamper stoi. Dużo namiotów. W zasadzie tutaj od 6 rano wszyscy się zbierają, bo jest to miejsce wypadowe do szlaków górskich, więc wychodzą w góry. Większość osób wtedy właśnie wychodzi, 6, 7. A tam po drugiej stronie tej ulicy jest kamper park. Tam za chwileczkę wam pokażę. Takie najlepsze miejsca ustawione w stronę tamtego wzgórza mają widok na taką piękną zieloną polanę. Bardzo ładne. Bardzo ładne. To jest kemping, na którym nocujemy. Tam stoi nasz van. Tu jest kemping w tym miejscu, natomiast tam po drugiej stronie, tamta linia kamperów, to jest kamper park już i on się rządzi innymi prawami. Za chwileczkę to pokażę, jak to wygląda. A tu jest kamper park i tak on wygląda. Stoją tu kampery. W zasadzie nawet jest dużo wolnych miejsc, bo wczoraj nie było tyle. I te mają chyba najlepsze miejsca widokowe na taką polanę u stóp tych szczytów. Bardzo ładnie. No dzień dobry. Minęło kilka dni, odkąd byliśmy w Dolomitach, z których zjechaliśmy jeszcze przez Cortina d'Ampezzo. Mieliśmy wyjechać na górę, ale generalnie ten zjazd był tak ogromny i taki stromy. Stwierdziliśmy, że jak jesteśmy w Cortinie, to pojedziemy już w stronę Wenecji.
Pojechaliśmy w stronę Wenecji, dojechaliśmy do Wenecji około godziny chyba 17, może 16. W Wenecji spędziliśmy 4 godziny. Tam nawet była taka sytuacja, że dostaliśmy bilety, jak byłem przy kasie biletowej, w której chciałem kupić przejazd kolejką z parkingu kamperowego do Wenecji. Tam kursuje taka kolejka. To jacyś państwo, chyba Brytyjczycy, mieli bardzo dobry, bardzo ładny akcent. Już prawie kupowałem, już miałem wybrane bilety, dawałem buy, a pani zapytała, czy nie chcę bilety, bo mają 4 i w zasadzie oni już wracają, a te bilety są jeszcze ważne przez całą dobę i są na wszystko, na łodzie, na przejazd tą kolejką i tak dalej. Także serdecznie podziękowaliśmy i wzięliśmy. Tam spędziliśmy kilka godzin, zjedliśmy pizzę, zjedliśmy w ogóle kolację, dzieciaki się pobawiły, zobaczyły tak naprawdę, na czym polega Wenecja i domy na wodzie. Po czym udaliśmy się w stronę Chorwacji. Spaliśmy jeszcze we Włoszech w okolicach Triestu na parkingu, bardzo ładnym już nad zatoką. Po czym ruszyliśmy w stronę Karlobagu i jesteśmy tutaj już od kilku dni w miejscowości Lukowo-Szugarje na kempingu, który jest absolutnie urokliwy. Tu nie ma nic, w każdą stronę jest kilkanaście kilometrów do cywilizacji. Mamy takie dobre miejsce, w zasadzie tak to miejsce wygląda. Jeśli chodzi o naszego kampera, a w zasadzie o tu jest od razu morze, także jest tak pusta cały czas plaża, ponieważ ta plaża jest, z tego co się zorientowałem, to jest tak, że tam u góry, tamte miejsca, gdzie te kampery stoją i tam, gdzie ten dom, tam są miejsca namiotowe, to jest własność tego właściciela, to jest prywatna działka. Natomiast tutaj, od tej linii, to jest chyba państwowa plaża, publiczna plaża, w związku z czym tutaj parkować formalnie kamperów nie można, no na pewno nie można w związku z tym kempingiem, ale tu nikt nie przyjeżdża na to kempingowanie czy na to plażowanie. I ta plaża jest po prostu pusta i tutaj no, cały dzień jesteśmy w sierpniu, cały dzień ta plaża jest tak pusta, tu tylko te osoby, które są na tym kempingu, kamperami czy przyczepami pojawiają się i to w zasadzie tyle. Także naprawdę urokliwie, nie ma tutaj niczego zbędnego, jest tylko to, co potrzebne, czyli ładna pogoda, morze, widok, etc. Także idę teraz na spacer, dzieciaki się z Asią bawią gdzieś w wodzie. Tak jak mówiłem.
Kemping, na którym jestem, to jest, czy jesteśmy, kemping, na którym jesteśmy, to jest kemping Żalo. Ten kemping, na którym około miesiąc temu byłem na motocyklu, kiedy GS-em podróżowałem tutaj w taką szybką podróż Słowenia, Chorwacja i tutaj właśnie spałem jeden nocleg. To miejsce okazało się na tyle ciekawe i urocze, że postanowiłem, że przyjedziemy właśnie tutaj i to był strzał w dziesiątkę.
Idę teraz przespacerować się magistralą. Zobaczymy, co jest w okolicy. Znaczy generalnie ja wiem, co jest w okolicy i tu w zasadzie nie ma niczego. <laughs> Natomiast dobrze zrobić sobie popołudniowy spacer. Jest bardzo gorąco, jest 35-6 stopni. Noce są mega duszne, jest 23-4 stopnie w nocy. No ale dajemy radę. Tak to wygląda. No dobrze, wracam już magistralą w drugą stronę, w stronę kempingu, na którym stoimy. Zbliża się złota godzina, więc widoki zaczynają być piękne. Już prawie nie wieje, trochę tylko wieje, więc dzisiaj tak naprawdę ten wiatr jest, można powiedzieć, bardzo spokojny. Jutro prawie w ogóle ma go nie być. Jutro ostatni dzień będziemy na kempingu. W środę wyjeżdżamy, więc pewnie 2 dni podróż, no może 3, ale pewnie 2 potrwa do Polski. To był dobry, dobry czas, dobra wycieczka, czas spędzony w Dolomitach, dość aktywnie, wycieczki, spacery, góry. Tam było chłodno. W zasadzie noce były na tyle chłodne, że na granicy tego, żeby włączać webasto, bo pewnie 7-8 stopni. Natomiast pościele i kołdra dawała rady. Tu jest znowuż w drugą stronę, jest mega gorąco, w ciągu dnia jest 36, w nocy 23-4 stopnie, więc bardzo, bardzo gorąco. Ale jest pięknie, bo ta Chorwacja tutaj w tej części właśnie jest taką naszą ulubioną, do której uwielbiamy powracać i na pewno będziemy powracać przez najbliższe lata, jeżeli tylko zdrowie pozwoli i będziemy do tych miejsc wracać. Także pewnie ten film dobiega końca. Nie wiem jeszcze, jak go złożę, z czego on się będzie składał, ale są to pewnie jedne z ostatnich ujęć. <clears throat> Tym, którzy ten film obejrzeli, to dziękuję serdecznie.